Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze War Thunder. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie obiektem 279, przy czym będą to prawdopodobnie zręcznościowe i realistyczne bitwy, ale to jeszcze się zobaczy. Zacznijmy od zręcznościowej, bo łatwe jest zadanie, a oto w tym odcinku chodzi o zrobienie zadań dziennych. Tutaj też wypada wykorzystać te wszystkie bonusy, jakie tutaj mamy, ponieważ jak widzicie, niektóre kończą się za 6 godzin, a niektóre, znaczy za półtora godziny, a niektóre za 30 minut, no ale to są już tylko na dwie bitwy, więc powinniśmy zdążyć. Więc nie przedłużając, zaczynamy pierwszą bitwę zręcznościową, tutaj z obiektem 279, T62M1, T55 i ZSU 57 łamane na 2. Jak widzicie, tutaj załoga w obiekcie 279 jest na maksa, już wyszkolona i trzeba teraz tylko poczekać na to, żeby nam znalazło jakąś grę na europejskich lub amerykańskich serwerach. Jak widzę, oczekujących nie jest zbyt dużo, ale znalazło nam jednak już grę. Myślałem, że trochę dłużej to zajmie, ale już nam ją znalazło. No, mapa taka niezbyt mnie interesująca, nie przepadam za tą mapą. Pojedziemy gdzieś tutaj w okolice B. Zobaczymy, co tam się dzieje. Może się coś uda ugrać. Ale to już zobaczymy. No, a raczej bym się nie pchał na C też chyba nie. Chociaż zobaczymy, jak się tutaj nasi sojusznicy rozłożą. I się spróbujemy dostosować. Street Van. CV, Rakieten Automat. Rakieten Automat jest jednym z takich wozów, które są dla mnie dosyć dużym zagrożeniem. No ale zobaczmy w ogóle, na co walczymy. 9-3 jest, ok. 8-7, 9-7, dobra, 8-7, 9-7 jest zakres. Tutaj jakich przeciwników możemy trafić. No i zobaczcie, trochę się zagadałem i źle pojechałem. Mieliśmy jechać na B. Trochę niedobrze, bo w tym momencie tam dojeżdżać to już tak trochę późno. Jak pan z KA2. Nie wiem, czy kogoś widzi, czy raczej tutaj prowadzi ogień taki po prostu. O, już tam widzę, niektórzy pozjeżdżali na TT, na punkt. A, zasłonił mi. Dlaczego mi zasłonił? Co za chłop? No. Nie weszło. Już raczej czeka z kolejnym strzałem. No. Nie wiem, po co ten gościu wyjechał, ale okej. Spróbujmy tutaj zajechać, może gdzieś od boku, niż tam się wystawiać. Czyż coś tu słyszę?
No, jak na razie jesteśmy bardzo mocno do tyłu, bo rozbili wszystkie nasze tam, znaczy zajęli wszystkie punkty. Dobra, udało się zacząć zajmować A przez naszych sojuszników. A, uciekła mi. No niedobrze. Zbyt małe wyprzedzenie na strzał. Co dużo nie widzę nic. Na bank ktoś po lewej jest. A nawet słychać, jak jeździ. T55. No to nie jest czołg, który mogę wyjechać i strzelić. Bardzo mocno na C nas tutaj docisnęli. Kurczę, nie wiem, co mam robić w tym momencie. No właśnie, tak myślałem, że aż czymś takim się skończy.
Двигатель горит! Танк! 5 часов! Близко! Цель уничтожена!
Nie, z której strony teraz coś jedzie?
Бронебойным готово!
Naprawiamy teraz.
Самолет! 12 часов! Дистанция 1300 метров! Мы на ходу!
Угроза артиллерийского удара!
Танк! 10 часов! Дистанция 750 метров! Танк! 10 часов! В упор! Цель уничтожена! Танк! 10 часов! Близко!
O! A! Nie widziałem go, że tu wyjeżdża. No, chyba srogo i to przegramy. Czyli nie widzę, żeby nasi coś więcej jeszcze podziałali.
Леопард! 1 час. Дистанция 600 метров.
Zemsta, można powiedzieć. Uuu. Ale nam skasował ziomeczków.
11 часов. Дистанция 600 метров.
Внимание, воздух!
Spróbuję nalot zrobić, jak się uda.
A, zagapiłem się.
11 часов! Дистанция 650 метров!
No i przeciwnik robi nalot znowu.
Дистанция 600 метров!
No, jesteśmy raczej ugotowani, można powiedzieć.
Дистанция 600 метров! Вижу повреждения!
No i to chyba na nas poleci.
Самолет! 12 часов! Перелет! Танк! 11 часов! Дистанция 600 метров!
Amunicja dostała z tyłu.
Самолет!
Dosyć fartownie nam się udało to zrobić.
Калиберным готово!
Танк! 12 часов!
A,
Дистанция 550 метров!
Нас подбили!
Перелет!
dostaniemy drugą rakietą. O, działo nowy dostał. No to można powiedzieć, że na chwilę ich powstrzymaliśmy.
Заряжающий без сознания!
Burzący byłoby najlepiej strzelić. No ale dobra, to jak koniec bitwy. Oczywiście bitwa, w której wystarczyło tylko wygrać jeden mecz. To już za dużo wyszło. No wpadło trochę expa, 4600. No dobra, lecimy od razu na następną bitwę, żeby wciąż tutaj wykorzystywać ten bonus. I zaraz zobaczymy, co będzie tym razem. No i kolejna bitwa na opuszczonej fabryce tym razem. Może uda nam się zrobić to zwycięstwo jedno. Zobaczmy, jaki rozstrzał jest. 8, 7, 9, 3, 8, 7. No, to wygląda tak, jakby maszyny tylko były 8, 7, 9, 3. Nie, jest 9, 7, dobra. Gepard, Begle, no dobra. Czyli rozstrzał BR-a jest taki sam, jak był wtedy. No i mamy pyknięte zadanie, jeżeli chodzi tutaj o tą aktywność, aczkolwiek nie było to zbyt, no nie był to zbyt dobry mecz, to jak widzicie 5 zlikwidowanych i 5 asyst. Troszkę zabrakło nam, to byśmy mieli skuteczność już zrobioną, bo 2900, no zabrakło 75 punktów. Zobaczmy, co tutaj mamy jako drugie zadanie. Ponadprzeciętny, zdobycie wybawcza czołgów lub w przypadku, zaraz sobie zobaczymy, co jest, jeżeli chodzi o... Oj, co tutaj mamy do zbadania? Aha, bo to jest ten... 386, 420. Nie wiem, dlaczego ta jest niby lepsza. Kąt uderzenia z szansą na rykoszet. No, jest troszkę większy.
Ale nie wiem, czy to jest aż warte zmniejszenia tego. No dobra, chyba co sobie weźmiemy przekładnie. Niech przekładnie kolejną robią. Dobra, zobaczmy w takim razie zadanie, jakie mamy w przypadku realistycznych bitew. Zdobądź wymagane odznaczenia. Stalowy heros, wytrwały, kuloodporny, stalowa furia. No można próbować. Przy okazji odpalmy sobie też zadanie na to zrobienie tego. I to będzie tutaj, ok. I będziemy próbować tym razem realistyczne bitwy pancerne. Lecimy.
No i udało się zarobić to w końcu zadanie, przy czym no już tutaj zakończyłem je grając Tigrysem dwójeczką SLA, czyli tym takim złotym, no bo jednak tam już no ciężko mi się udało mi się pierwszy zrobić zadanie, ale później to już nie szły te misje kolejne, żeby to zrobić, więc zakończyłem tutaj może moim zdaniem trochę łatwiejszym czołgiem, czyli właśnie Tigerem. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o robienie dzisiejszych dziennych. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemaneczko.